Stasek, idę po to te wrotki, te doma je, bo nadawały mrozy ty nocy, żeby ci tam psina nie umoczył. Idę, idę.
Teraz se przypomniałaś? Ja już 2 dni temu słomę nasłała. Może wyniosę jeszcze, będzie mu ciepło.
Stasek, idę do wrota są pozamykane, bo nadawały wiatry ty nocy, a jak nadnie śniegu na siano, jak se będę dawać potem siano ze śniegiem?
Coś ci się w łebie poprzewracało. Tu mrozy wielkie, znowu wiatry. Co ty babo opowiadasz?
Ja tylko powtórzę, bo tak w telewizji go dają.
Idę, idę, ale widzisz, mam robotę. Sprzęty rychtuję. Jak do wiosny nie zdążę, to nie będzie czym w pole wyjechać.
Idź, przecież widzisz, że ja ci skarpety cyruję, żeby ci ciepło było.
No dobra, dobra, idę.
Oj, matka, tak suszysz i suszysz ojcu tę głowę, że aż całkiem zesiwioł. Ja to się dziwię, że on jeszcze nie wyłysiał.
Patrz, ta się jako się mądro znalazła.
A przecie.
Jak jesteś tako mądro, to czemu cię żaden do tej pory nie chciał, tylko siedzisz i siedzisz jak to staro panna.
A tak, żal ci, że się jeszcze nie ożeniłam.
Najwyższy czas, żebyś coś pomyślała.
Ja to już bym się dawno ożeniła, tylko przez ciebie tak siedzę i siedzę.
Ja?
Siedzę i muszę siedzieć tak o.
Nie, jak mówią, że samych barwańców sprowadzałaś.
Cekoj, cekoj, za pierwszego lepszego pójdę, ciekawe kim se będziesz rządziła.
Żeby cię tylko jaki chciał, to bym się cieszyła.
Matka, patrz, kolędniki idą, puścimy ich do izby, może się któremu spodobą.
Puścimy.
Słuchaj, ta kolędnicy idą. Zaprosimy ich?
Prosimy.
Zapraszamy.
Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary nasze oddajmy. Oddajmy, wesoło skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu.
Przyszliśmy dziś po kolędzie, niech wam przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, to się kolędować będzie. Dalej, bracia, postępujcie, a wesoło kolędujcie.
Cóż to za aromat? Czosnek czy cebula?
Nie, to diabli przysłali tego Żyda tutaj.
Hej, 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 hej! Co za dziwny kraj! Co tu są wysokie progi, co by Żyd połamał wszystkie cztery nogi.
Żydzie, Żydzie, co ty wyprawiasz do diabła jasnego? Pan Jezus się narodził, więc go tobie przywitać się godzi.
A gdzie to jest? Ja bym wiedzieć, będziem witać, będziem kłaniać, jeśli co godnego.
Betlejem miasteczku leży położony w szopie na sianeczku.
Łżesz jak pies, chłopie! Pan tak wielki, pan tak wielki, gdzieżby leżał w szopie?
Żydzie, Żydzie,
Ojej, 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 ojej,
jak
ojej.
Idzie, Turoń, idzie! I rogami wodzie! Rób mu tam miejsce! Pastuch się narodzie!
A gdzieś to, chłopie, wybrał się z tym bydlęciem?
A do Betlejem na jarmarek.
Hej, a to się dobrze składa, bo ja też się tam wybierał. Powiedz, chłopie, przecie, gdzieś to bydle wyhodował. Może by tak pohandlował?
Żydek to za mało marek.
Hola,
Wolę statkiem na jarmarek.
hola, hola, drogi panie. Żydek sprawdzi, w jakim bydle stanie.
A to se sprawdzaj, to porządne bydle.
Czy się doi? Stój, stój! Brrr. Czy mu stoi?
Czy mu leży?
A jak trzeba, to i stoi.
A to pewnie nic mleka nie daje, bo zryza dużo, często sika, pewnie brudzi się niezmiernie, a śmierdzi niemiłosiernie.
Czekaj, czekaj, Żydzie. Baba przyjdzie, kozę głaśnie, mleko czaśnie.
Głupi chłopie, z capa mliko!
Chodź tu, babo, będziesz doić. Stój. Chodź tu. Stój no.
Masz tu, Żydzie!
Ona salci mej urodę, baba udoiła wodę. No i widzisz, chłopie, nie dał ani kropli mlika. Teraz Żydek ma obawy. Ten capek jest dobrawy.
Przecież Żydzie głupocięta. Wyciągaj lepiej grosięta, bo trzeba ci pojazdu czy picia, oddawaj rękę do przybicia.
Zaro, zaro! Żyd się musi dobrze zastanowić, nim ostatnie słowo powie.
Ja miszkę chętnie widzę. Mogę ci spuścić tylko jednego. Kupuj, bo jak nie, to szukam innego.
Ale po co się denerwować? Ale po co się stresować? Przecież trzeba się potargować. Stój, stój, stój. Żydek dość się już namyślił. Takiego capka to ja se wyśnił.
Lepszego to nigdzie nie znajdzie.
Czekaj, dam ci dudków 8.
Za tyle.
No czekaj, czekaj, stój, stój, czekaj, czekaj. Ale po insze dam ci proszę.
A, no tak, to co innego.
Chodź tu chłopie, chodź tu chłopie.
Jo.
Masz tu swoją dolę, dawaj, powrót srebrne moje. Wio, nawet leję. No, o, o, jasne, aż się narobiło, aż się narobiło.
Bydle mi się rozjechało. Co tu robisz? Aj, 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 aj. Co tu robisz? Co tu robisz? Robisz czy ratować?
Ratować!
Ale jak ratować, co ratować? Dziadu, dziadu, gdzie dziad jest? Szybko, szybko, chodź tutaj. Żyd dobrze zapłaci, klękaj do pacierza, odprawiaj modły, może co pomoże.
W imię Ojca, kijem Ojca, matkę loską, babkę trzoską.
Dziadka w plecy niech nie becy.
Ojce nas, a królu nas, który siedział we Warszawie na dębowej ławie. Poszedł do Dąbrówki, pas 3 lata krówki. Dawałaś Staśkowi, Jaśkowi, tej se kupie. Niechaj nie dupie.
A gdzie?
A w dupie!
Ej!
Stój Turońku, stój nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże.
No i co? No dalej nic, no nie pomogło. Jak się dziadu modliłeś za moje pieniądze?
Babo, chodź, trzeba uroki odczynić.
Nic to dalej nie pomogło.
Trzeba go gaciami ponacierać.
Czekaj, zaraz będę.
Czy noc dobre?
To nic nie daje. Trzeba kurację podjąć szybko. Ciągnij, Żydzie, za jęzorek. Ja za ogon się zabiorę.
Nic to nie daje. A nic to z tego nie będzie.
Kupisz, Żydzie! Idź, babo. Zaro capeć taniesz, babo. Trzeba mu ino dać do pyska.
Ale co?
Może łowca?
Za suche. Nie masz tam czego innego. O, to.
Czekaj, czekaj, czy aby nie trucizna? Trzeba spróbować. Ale, dobre, będzie pomoże. Pomoże. Daj, bydlęciu. Nie są wypijesz wszystko.
Masz.
O, pomogło! Jest! Patrz, bydlątko moje, stój!
Stój, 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 stój. Dobrze, stój. Stój, stój. No, wio, dawaj frajer, wio.
Dziś jest Boże Narodzenie, jutro będzie już wspomnienie. I tak minie nam rok cały, minie zima i śnieg biały, przyjdzie wiosna i konopki, potem lato, jesień, grzybki i znów zima, daj nam Boże, się spotkamy o tej porze. I tak przy tej sposobności, że tu wkoło tyle gości, raczcie, ile dusza zdoła wziąć życzenia od anioła. Na każdy dzień nadchodzącego roku życzę wam wiary w sercu i światła w mroku. Niech miłość jak radość duchnie. Pomimo, że zamiecie powieją, byśmy wspólnie mogli iść w drogę z wiarą, miłością, nadzieją.
Na zdrowie, na szczęście, na ten nowy rok! By się wam rodziła kapusta i groch. Ziemnioki jak pnioki, groch jak chodoki, wieprzek tłusty do kapusty, pszenice jak gąsienice, tatarka jak księdza kucharka. Proso byście nie chodzili boso, bób ja by nie był głód. W każdym garnku po dzieciątku, a na piecu troje. Które pikniejsze, to będzie moje. A ty waszy młody panie, to niech kawaler z nieba spadnie. A ty stary, beczkę śledzi. Tak siedziała, to niech siedzi. Żeby kurki jajka niosły, dzieci nie chowały, krówki mleko dawały. Dej wam Boże. Dej wam Boże.
Idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Chodź tu, piękna jedno, szczęścia rok.
Tyle zapłacił. Nie! Ja będę nie?
Proszę Państwa, teraz zapraszamy na wspólne kiermaszowanie, na ciasteczko, na kawę, może o tej porze tak nie łatwo, ale na herbatkę. I święta się zbliżają, życzę wszystkiego najlepszego na te święta. I dzisiaj słyszałem, że najlepszy jest karp po żydowsku. Po żydowsku jest karp w ten sposób, że tanio kupić, drogo sprzedać.